Był sierpień 1943 roku. Plutonowy podchorąży Ran z grupą młodych ludzi wyruszył za Bug z misją tworzenia oddziałów partyzanckich. Grupa jednak po walce z Niemcami została rozbita. Ci, którzy pozostali, pod dowództwem Rana postanowili wrócić do Warszawy koleją. W pobliżu miejscowości Struga jeden z nich, nie wytrzymując napięcia z powodu obecności licznie uzbrojonych najeźdźców, wyrzucił broń z wagonu kolejowego. Niestety, Niemcy patrolujące torowisko znaleźli porzuconą paczkę. Pociąg cofnięto do Radzymina i rozpoczęto systematyczną rewizję, żądając wskazania tego, który wyrzucił broń. W tej sytuacji Ran wziął winę na siebie. Oświadczył Niemcom, że jest żołnierzem AK i to on był jej właścicielem. Powiedział, że ma jeszcze granaty, które przewozi do Warszawy, po czym zrobił symboliczny znak krzyża i mówiąc: Boże, tak chciałbym żyć, a muszę umrzeć, strzelił sobie w skroń. Rodzina Juliusza Klepacza Rana, pielęgnująca tradycje patriotyczne, była bardzo zaangażowana w działalność konspiracyjną. Jego ojciec, pułkownik Stanisław Klepacz, dawny bojowiec PPS, więziony w ósmym pawilonie Cytadeli Warszawskiej jeszcze przez carskie władze, późniejszy legionista i uczestnik wojny z bolszewikami w 1920 roku, w czasie powstania pełnił funkcję komendanta kwatery głównej Armii Krajowej, zastępcy dowódcy grupy Północ i Śródmieście. Za swe dokonania został odznaczony Krzyżem Orderu Virtuti Militari, pięciokrotnie Krzyżem Walecznych oraz Srebrnym Krzyżem Zasługi i Krzyżem Niepodległości. Na Starym Mieście walczyła także podporucznik Zofia Klepacz z domu Kamler, pseudonim Siostra, żona pułkownika Stanisława Klepacza. Miała czterech braci, trzech z nich poległo walcząc o wolną Polskę, czwarty na skutek ran odniesionych nad Bzurą został inwalidą. Juliusz Klepacz Ran urodził się 8 czerwca 1923 roku w Warszawie. Jako młody chłopak był harcerzem i doskonale jeździł konno. Pasjonował się marynarką wojenną, a zwłaszcza okrętami podwodnymi. Wstąpił do Lwowskiego Korpusu Kadetów, marząc o dalszej służbie w polskiej marynarce wojennej. Po klęsce wrześniowej jego kontakty z kadetami Lwowskiego Korpusu przeniosły się na komórki konspiracyjne Związku Walki Zbrojnej. W grudniu 1941 został dowódcą plutonu kadeckiego. W czerwcu 1942 wspomniany pluton stał się kompanią kadecką dowodzoną już przez oficera zawodowego, porucznika o pseudonimie Dan. 11 listopada 1942 roku Juliusz Klepacz został aresztowany w następstwie zeznań innego zatrzymanego kadeta Z. Czerniewicza, pseudonim Jurgis, brutalnie przesłuchiwanego przez Niemców w Alejach Szucha. Ran po zatrzymaniu był 11-krotnie przesłuchiwany, jednak nie wydał nikogo. Później osadzono go na Pawiaku. O jego postawie świadczą zachowane grypsy, których przedruki posiada Janusz Klepacz, młodszy brat Juliusza. Część wiadomości przekazywała anonimowa bohaterka zwana panią Zofią, pracująca w administracji więzienia i działająca na rzecz polskiego wywiadu. Przekazała od rana łącznie 18 stron gęsto zadrukowanego maszynopisu.
Wyniosła je w specjalnie przygotowanej drewnianej rączce swej skórzanej torby. Ich treść potwierdza postawę Juliusza Klepacza, który nawet w tak trudnym położeniu nie przestawał myśleć o konspiracji i wyzwoleniu. W jednym z grypsów napisał: Pawiak jest dla mnie karą, bo nie zawsze postępowałem zgodnie ze swymi zapatrywaniami. Przyjmuję tę karę i naukę zarazem z radością, niemal błogosławieństwem. Potrafię być takim, jakim chcę. W czasie pobytu na Pawiaku nieustannie myślał o ucieczce. Wspólnie ze współwięźniami próbowali rozebrać ścianę w celi, w której przebywali, jednak spowodowali ulatnianie się do jej wnętrza dymu z pobliskiego komina. Cegły trzeba było osadzić ponownie na miejscu. Udało mu się jednak zorganizować łom oraz świder stolarski. Choć trudno to sobie wyobrazić, Juliusz Klepacz podczas pobytu na Pawiaku redagował również konspiracyjną gazetkę pod tytułem Pawiak. Ukazały się 4 numery, drukowane później na Wolności w nakładzie 100 egzemplarzy. W wiadomości przesłanej Grypsem 2 kwietnia wspomniał o epizodzie, którego był współuczestnikiem. W nocy wywołano na rozstrzelanie jednego z więźniów. Ten dostał spazmów, zaczął błagać i prosić o litość swych oprawców. Na ten widok Ran wstał i zaczął się ubierać, mówiąc do skazańca: idę za ciebie, bo nie jesteś godzien śmierci dla ojczyzny. Niemiec kazał mu przestać i strzelił do niego, lecz nie trafił. Na ten widok skazaniec otarł łzy i ze słowami: przepraszam was, koledzy, za mój wybryk, z godnością wyszedł na egzekucję. 28 kwietnia 1943 roku wysłano Juliusza Klepacza transportem do Oświęcimia. Rewizja przed załadunkiem była pobieżna, więc udało mu się przemycić przygotowany łom i świder. Już koło Grodziska w szczytowej ścianie wagonu zaczął wiercić otwór, który powiększono łomem. Problemem był nie tyle skok z jadącego wagonu, ile obecność w składzie pociągu uzbrojonej eskorty z karabinem maszynowym. Widząc uciekających, Niemcy otworzyli ogień, jednak Ranowi udało się zbiec. Wrócił do Warszawy. Wziął udział w śmiałych akcjach odbicia Piotra Dionizego Mazura ze szpitala Dzieciątka Jezus, a także rozbroju w tramwaju żołnierza Wehrmachtu. Po swej śmierci w pobliżu Radzymina został pochowany na pobliskim cmentarzu. Grób ten był systematycznie niszczony przez Niemców. Po wojnie w 1946 roku jego zwłoki przeniesiono na katolicki cmentarz w Radzyminie. Zginął, mając zaledwie 20 lat.